Witajcie moi kochani na kanale Mroczne Sekrety. Dzisiejszy odcinek to historia Zbyszka, którą podesłał mi jego kuzyn Andrzej. Serdecznie zapraszam Was na dzisiejszy podcast i zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, bo wciąż wielu z Was tego nie robi, a bez Waszego wsparcia trudniej jest go rozwijać. Zbyszek był dobrze zapowiadającym się imprezowiczem. Jak wspominał, z Andrzejem nieraz ucztowali do białego rana po nocnych lokalach, domówkach, w zasadzie gdzie tylko się dało. Byliśmy młodzi, piękni i bogaci. Tak, bogaci. Z racji posiadanego przez ojca dużego gospodarstwa rolnego w domu nie brakowało pieniędzy, ale nie brakowało też pracy. Miałem dużo mniej czasu wolnego niż kuzyn. Zbyszek natomiast czerpał z nieograniczonego budżetu swojej mamy. Niespecjalnie rwał się do pomagania w rodzinnej firmie. Matka wychowywała go bez ojca, bez silnej męskiej ręki, rozpieszczony od małego, na wiele mógł sobie pozwolić. Matka harowała od rana do wieczora, praktycznie 7 dni w tygodniu. Kiedy lata temu razem z mężem zakładali małą przydomową szklarnię, nie przypuszczała, że z czasem rozwinie się to w duży rodzinny biznes. Z racji lokalizacji i posiadania dużych terenów, tuż przy domu poza miastem mała szklarenka urosła do hektarów pod szkłem. Wprowadzenie nowoczesnych technologii, takich jak automatyczne systemy nawadniania czy oświetlenie LED, znacznie poprawiło wydajność upraw. Zbyszek bardziej przykładał się do wydawania pieniędzy niż do pracy w szklarni. Uprawiał i to intensywnie, ale na pewno nie roślinki. Zofia, jego matka, martwiła się, że synek nigdy się nie ustatkuje. Widziała, że wielu jego kolegów już znalazło sobie drugą połówkę, niektórzy mieli już dzieci, inni wyjechali w świat, a Zbyś wciąż szalał. O jego niechlubnych wyczynach śpiewano pieśni. Zbyszka znali praktycznie wszyscy w miejscowości i nie tylko. Jego zasługi dostarczały mieszkańcom okolicznych miejscowości nie lada atrakcji. A to rozbił praktycznie nowe auto, innym razem pod wpływem alkoholu nasikał do donic z kwiatami przed bramą wjazdową na posesję sąsiada. Pędził po mieście 120 na godzinę swoim Mustangiem, za co stracił prawo jazdy na 3 miesiące. Nie przeszkadzało mu to jednak w bujnym życiu towarzyskim. Bez prawka jeździł taksówkami. Kto bogatemu zabroni?
Ja, jego kuzyn, uspokoiłem się znacznie wcześniej. Praca w gospodarstwie pochłonęła mnie całkowicie, lecz kiedy się tylko spotkaliśmy, było o czym rozmawiać. Nie były to z pewnością niesprawdzone plotki. Informacje miałem bezpośrednio od źródła, od Zbyszka. Nie powiem, próbował on wszelkich ulepszeń własnej aparycji. A to kurs języka francuskiego, innym razem kurs Krav Magi, gdzie poznał niejaką Iwonkę, której krótko, ale namiętnie odpowiadał. Zbliżały się 24. urodziny Zbycha. Nie omieszkał przepuścić takiej okazji. Postanowił zorganizować party, jakie zapamięta każdy uczestnik szalonej zabawy. Zofia wyjechała na ten czas do Poznania w interesach, co znacznie upraszczało organizację. Drogi alkohol lał się strumieniami, młodzież bawiła się do upadłego, spłonęła ogrodowa altanka i część przylegających drzewek. Zapalił się grill gazowy, co było nie lada wyzwaniem dla przybyłej straży pożarnej z racji butli z propanem butanem umieszczonej pod paleniskiem. Rankiem następnego dnia Zofia wróciła do domu. Obraz nędzy i rozpaczy, jaki zastała, porażał zapachem spalenizny i totalnym bałaganem wokół zabudowań, ale także w samym domu. Walające się puste butelki, talerzyki, niedojedzony catering i niestrawiony catering. W taki oto efektowny sposób już 24-letni Zbyszko Waleczny w opalonej koszuli pośród nadal dymiących zgliszczy byłej niegdyś altanki powitał mamusię. Ja tam byłem. Patrzyłem na ciocię Zofię, jak spaceruje po pobojowisku, lecz co mnie zastanowiło i trochę zdziwiło, to to, że nie była wcale zdenerwowana, choć niejedna na jej miejscu dostałaby ataku szału. Dlaczego była spokojna i niewzruszona? Dowiedziałem się tego znacznie później. Zbyszek usiłował przepraszać, ale ona nie słuchała skruszonego syna marnotrawnego. Potwierdziła jedynie, że do wieczora ma tu być porządek i odeszła do domu, do swojego pokoju. Zbyś natomiast w chwilowym przypływie ambicji już następnego dnia zabrał się za odbudowę spalonej altany ogrodowej. Co tam, taka budka, zrobię w tydzień, chłopaki pomogą. W miejscu okazałej kiedyś drewnianej zabudowy opartej na ozdobnych słupach, pokrytej dachem z jakiejś suchej trawy czy czymś w tym rodzaju, powstawała nowa idea młodego pokolenia. Nic dziwnego, że tak szybko się zajarała, mawiał Zbyszek. Trawy na dach napchali.
Chłopaki pomogli i ja też, lecz brak podstawowej wiedzy nader często podlewanej piwkiem nie pomagał. Powstające nowe koncepcje zadziwiały pomysłowością. Z czasem zostaliśmy sami we dwójkę. Nikt już nie pomagał i nie dziwię się. Coś, co stało w ogrodzie, nie przypominało nawet trochę budowli, a na pewno altany. W końcu i my odpuściliśmy temat. Ale będąc tam tydzień później, ze zdumieniem patrzyłem na piękną konstrukcję, nowy grill ogrodowy i donicę z bujną roślinnością. No, postarałeś się, chłopie, powiedziałem do Zbyszka. No, bo ja wiem, odparł lekko zdziwiony. Nie było to dzieło Zbyszka. Niezłomna ciocia Zofia zamówiła ekipę fachowców, rozebrali nasz twór i postawili w kilka dni nową, piękną altankę. Mijały miesiące, Zbyszek trochę zastygł w swoich podbojach. Właśnie planował kolejny upojny wieczór, czekał właśnie na kolegów, kiedy to ku jego radości zadzwonił dzwonek do drzwi. Ruszył żwawo z nieukrywaną ekscytacją, aby otworzyć. Niestety nie byli to koledzy. Nie był to listonosz, nie był to też kominiarz, choć z ich wizyty ucieszyłby się bardziej. W progu stała Ela, jedna z jego znajomych, zresztą częsta uczestniczka skołowanych imprez Zbyszka. Co ty tu robisz? Jestem w ciąży, odpowiedziała odważnie. Okej, pogratuluj tatusiowi. Gratuluję. I wysunęła dłoń do Zbyszka. Co? Jak? Bronił się niedoszły tatuś. I zapewne pozbyłby się przynajmniej na jakiś czas niechcianego problemu, ale zza pleców usłyszał spokojny głos matki. Zaproś panią do środka, Zbyszku. Nalegam. Ewidentnie była w ciąży czwarty, może piąty miesiąc. Zbyszek miał tak rozbudowaną historię mijającego roku i bogatego życia erotycznego, że w zasadzie gdyby w drzwiach zjawił się boa dusiciel, to też mógłby wmówić mu cokolwiek, nawet ciążę. No tak, ale Ela to nie jest boa dusiciel, a ewidentnie wystający brzuch to nie cokolwiek. Po długiej rozmowie Zofii z Elą i Zbyszkiem doszli do konsensu, że niestety dla Zbyszka będą musieli się ustatkować i ku jego zgrozie ożenić. Dziecko w końcu musi mieć ojca. Minął okres ciąży i przyszedł radosny dzień rozwiązania. Wszyscy czekali w ekscytacji na nowego członka rodziny. Wszyscy, prócz Zbyszka oczywiście.
Do tego czasu nie traktował on Eli dobrze, był oschły, nieprzyjemny, nazywał ją przybłędą i kocmołuchem. Wyraźnie nie o taką przyszłość mu chodziło. Świat mu się zawalił. Został ojcem małego Rysia, bo tak dostał na imię mały synek Zbyszka, ale czy na pewno jego? Muszę przyznać, że w tej kwestii trochę pomogłem kuzynowi. Po kilku głębszych niechcący powiedziałem mu, może też dlatego, żeby podnieść go trochę na duchu, że może kupić sobie test na ojcostwo, nawet w zwykłej aptece. Nie był on zbyt rozgarnięty, o niczym takim nie słyszał, ale to on sobie akurat bardzo wyraźnie zapamiętał. Jeszcze tego samego dnia ruszył do apteki. Kupił test i z nadzieją liczył na odzyskanie wolności. Musiał jedynie zdążyć przed lipcem, na lipiec mamusia ustaliła datę ślubu i hucznego wesela. Oj, nie o takiej imprezie marzył Zbyszek. Ku jego nieopisanej radości test, jego ostatnia deska ratunku, wskazała wynik negatywny. Kolejny innej marki również. Coś tu nie gra, pomyślał. Przyznał się matce, że prawdopodobnie to nie on jest tatusiem małego Rysia. Zofia mocno się zainteresowała tematem, ale uznała, że potrzebne są rzetelne testy DNA, a nie tylko jakieś zwykłe dywagacje. Stety niestety, wiarygodny test przeprowadzony w prywatnej klinice wykazał również wynik negatywny. Jestem wolnym człowiekiem, myślał w duchu Zbigniew. Zofia była załamana. Już miała nastąpić stabilizacja i zaciągnięcie hamulca ręcznego jej ukochanego, rozpieszczonego, a tu taka niespodzianka. Byłem u Zbyszka, kiedy to poczciwa mama rozmawiała sam na sam z niedoszłą małżonką jej syna. Za zamkniętymi drzwiami słychać było głośną rozmowę obu pań, po czym otworzyły się drzwi, a zapłakana Ela z dzieckiem na ręku ostentacyjnie opuściła dom. Nie tak się umawiałyśmy, wykrzyczała Zofia w kierunku odchodzącej Eli. Nie tak się umawiały? Coś mi tu śmierdziało. Ale Zbyszek nie był zainteresowany całym zajściem, bo był wolny. W miły niedzielny wieczór do drzwi ktoś nieśmiało zapukał, po czym dzwonił natrętnie dzwonkiem. Zbyszek ruszył z kanapy, otwiera drzwi i młoda dziewczyna stoi przed nimi. Nie jest w ciąży, gorzej, na rękach trzyma gotowy egzemplarz. Dziecko płacze, zapewne z radości na widok tatusia. Cześć, jestem Iwona, to jest twoje dziecko. Oj nie, teraz to ja już taki głupi nie jestem.
Dziewczyna weszła do środka. Zbyszek nie miał odwagi, aby przegonić ją czy wypchnąć za drzwi. Zofia schodziła schodami, poruszona głośną rozmową przy wejściu do budynku. O co chodzi? Zapytała. Kolejna mamuśka do mnie się zgłosiła. Co ja jestem, jakiś inkubator do cholery? Godzina była późna, Zofia zaproponowała, żeby dziewczyna przenocowała u nich z dzieckiem. Mała dziewczynka popłakiwała co chwilę. Zofia marzyła, aby być babcią, mieć poważnego następcę swojego szklarnego imperium. Słyszała niemowlaka w pokoju obok, oczy zaszkliły się jej, a łzy spłynęły po policzku. Przed samą sobą nie ukrywała rozczarowania własnym synem. Jej pierwotny plan, aby złapać synka na dziecko z Elą, nie powiódł się. Ela wzięła należną jej kwotę, lecz coś poszło nie tak i dziecko okazało się wspólnym owocem, ale nie jej syna i Eli. Iwonka obiecała, że opuści ich dom i nie będzie zabiegać o żadne roszczenia czy alimenty. Zadowolony i doświadczony w tych sprawach Zbigniew nalegał na test DNA. Chciał mieć pewność, że kolejny raz został niesłusznie posądzony o ojcostwo. Kiedy to pewny siebie, z szerokim uśmiechem na ustach otwierał raport ciążowy, zamarł. Uśmiech zgasł na jego twarzy. Test wykazał wynik pozytywny. To jakaś pomyłka chyba. Kolejny test nie pozostawił złudzeń. Znalazł się tatuś małej Ani. Zofia była zaskoczona i lekko zdezorientowana, bo nawet bez jej pomocy synuś sprawił, że będzie babcią. Po pewnym czasie potajemnie zaprosiła dziewczynę, aby dowiedzieć się, co tak naprawdę się wydarzyło. No wie pani, Ela powiedziała, że już nic z tego nie będzie, bo już jest w ciąży, ale z kimś innym. Nie chciała jednak odpuścić tematu. Nie na co dzień trafia się taki kąsek jak pani, pożal się Boże synuś. Postanowiła ciągnąć temat, ale sprawa się rypła, kiedy to Zbyszek zrobił testy. Poprosiła mnie, abym ja zastąpiła ją w łóżku, a ona podstawiła się później z gotowym scenariuszem. No i stało się, jak się stało. Zamiast Eli to ja jestem matką pani wnuczki. Ale nie potrzebuję jałmużny. Chciałabym, żebyście wiedzieli. Mam pracę i stały dochód. Zbyszek zrezygnowany nie przeprowadzał już więcej testów. Wszystko było jasne, będzie tatusiem i to nieprzeszywanym. Zofia natomiast promieniała szczęściem, mając małą, pulchną wnuczkę na co dzień. Nie pozwoliła im odejść, a ślub zaplanowała bez aprobaty syna.
Zbyszek zaczął pić, a w zasadzie nigdy nie przestał. Nie mógł się pogodzić z blokadą, kagańcem, jaki na niego spadł. Zrobił się niemiły i z czasem agresywny. Początkowo w stosunku do Iwony, matki jego dziecka, a z czasem do własnej matki. Zofia znosiła fanaberię własnego syna, lecz codzienne burdy, wyzwiska i popychania Iwony zaczęły przybierać na sile. Sfrustrowany tatuś nie interesował się małą córeczką. Pogodzony z losem i z obawą przed utratą matczynego majątku stanął przed ślubnym kobiercem, smętne tak wydukał ze skropionego alkoholem gardła. Sytuacja odwróciła się diametralnie zaraz po ich ślubie. Spokojna, uległa, a nawet zastraszona Iwonka znosiła zniewagi swojego męża. Wszystko do czasu. Był poniedziałek rano, Zofia szykowała się do wyjścia do szklarni, a Iwonka karmiła małą. Wściekły Zbyszek wykrzyczał, co myśli o tej całej sytuacji, że ma dość i odchodzi. Matka zapytała, co zamierza robić. Odparł, że będzie budował ogrodowe altanki. To wiele tłumaczyło, jest w tym kierunku wybitnie uzdolniony i może na tym by się zakończyła ta rodzinna epopeja, gdyby nie płacz małej. Usiłował wyrwać dziecko z ramion babci, która je właśnie tuliła. Gdy to się nie udało, uderzył własną matkę pięścią prosto w twarz. Upadła na podłogę, chroniąc dziecko. Wściekły ruszył w stronę Iwony, zamachnął się, kierując ściśniętą pięść w kierunku jej twarzy, kiedy to niepozorna Iwonka przechwyciła jego rękę, zwinnie obróciła wokół biodra i zamaszyście cisnęła nim o podłogę. O co chodzi? Pomyślał Zbigniew, usiłując powstać, ale zanim to zrobił, dostał potężny cios prosto w twarz i upadł na wytworne kafelki podłogowe w jadalni. Rozwścieczony stanął na chwiejnych nogach, złapał kuchenny tasak, nie zdążył z niego skorzystać, nim Iwona przywaliła mu jednym uderzeniem z półobrotu. Nie mógł się już podnieść. Leżał i rozczulał się nad biednym losem. No tak, dotarło do niego, przypomniał sobie Iwonę, poznał ją przecież na zajęciach z Krav Magi, z których on sam niewiele wyniósł. Wstał i opuścił rodzinny dom. Zofia nie chciała go na razie widzieć, ale i on sam bał się Iwony, w końcu potrafi porządnie przywalić. Zofii wystarczyło to, co ma, wspaniałą wnuczkę i waleczną synową. Razem wychowywały małą dziewczynkę, która będzie potrafiła docenić jakość życia i dobrobyt materialny. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego podcastu i już teraz zapraszam na kolejny za tydzień w poniedziałek o godzinie 20. Do usłyszenia.